Zgrupowanie zakończyliśmy meczem kontrolnym z Pelikanem Łowicz. Był to bardzo owocny czas pracy w doskonałych warunkach, jeżeli chodzi o wyżywienie plus boisko do treningu. Cóż, na pewno tu wynik o niczym nie świadczy. No na pewno z takim przeciwnikiem nie możemy stracić dwóch bramek, a takie straciliśmy. Po przerwie była już pełna kontrola. Strzeliliśmy jeszcze 4 i wynik 5-2. Wracamy do Olsztyna, mamy niedzielę wolną. Od poniedziałku rozpoczynamy następny mikrocykl pracy. W środę gramy o godzinie 18 z Huraganem Morąg, a w piątek w Bartoszycach z Wigrami Suwałki.
Ta jedenastka wyjściowa trochę się różniła w meczu dzisiejszym z Pelikanem od tej, która wystąpiła przeciwko Widzewowi.
No, myślę, że na chwilę obecną trudno mówić o podstawowej jedenastce. Jest to okres przygotowawczy. Testujemy różne ustawienia personalne. Testujemy też nowych zawodników, dlatego niebawem ten optymalny skład sam się wyłoni.
Dzisiaj było testowanych dwóch zawodników. Czy oni będą dalej sprawdzani w biało-niebieskich barwach, czy też trener dzisiaj im podziękuje za grę?
No, przeanalizujemy jeszcze ich występy. Jeden z nich to był młodzieżowiec, który strzelił bramkę. Drugi skrzydłowy bardziej doświadczony, ale to mamy troszeczkę czasu, żeby to przeanalizować i pomyśleć, czy będą przydatni w Stomilu.